Witam Cię bardzo serdecznie w już czwartym odcinku z gry Don't Starve. Ja jestem M R M, a co teraz wyszło? Wyszedł nowy patch i co my tu mamy? Zmienił nam się troszkę, jeżeli chodzi o ekwipunek. Tutaj wam zaraz pokażę. Bo teraz zamiast czerwonych znaczków są teraz szare, jeżeli czegoś nie możemy odkryć. Jeżeli coś możemy odkryć, to stają się zielone kiedyś. I co ja chcę wiedzieć, co chcę, chcę na początku powiedzieć, wyszedł nowy update, jest ogólnie bardzo ciekawy. Między innymi to, że będziemy mogli robić, ym, jak to się nazywało, mury. Tylko jak te mury zrobić, to nie mam pojęcia. Czy to już jest ten update? O, chyba tak, to jest ten update, o, właśnie tutaj widzicie. Boomerang. Jest to pierwsza chyba broń dystansowa do tej gry. I myślę, że będziemy go może kiedy robić w bliskiej przyszłości. E, kręciłem odcinki dosyć już e, kilka dni temu, kręciłem te poprzednie odcinki, więc e, po prostu dlatego e, ta aktualizacja, czekałem na nią cały czas. To, to dlatego. A teraz dalej gramy i dalej odkrywamy przeróżne rzeczy. I co my tu mamy? Dlaczego my musimy odkryć tę nową łopatę i powiedzcie? Uuu, utrudnili trochę, co to jest? Dobra, to nie ma co, musimy odkryć łopatę. Bo trochę niektóre rzeczy się cofnęły, ale to fajnie, bo utrudnili trochę tę grę, bo jak ja to mówię, co trudniejsze, większe wyzwanie dla nas, to jest, będzie ciekawsze. Dobra, i tak, tutaj mamy kolejne rzeczy. O, i to jest właśnie to, co wam mówiłem, wood wall, czyli ściana z drzewa. Tutaj mam również inne ściany, o, to jest nawet kamienna ściana, tak samo jeszcze z, z trawy. Wszystko teraz wam zaprezentuję, a teraz udajmy się do bizonów. Przedtem trochę rzeczy pozbierajmy. Nie ma co, pokażę wam to, tylko potrzebujemy coś, co tutaj wrzucimy. E, co mi się całkowicie nie przyda. E, o, to jest moja faremka taka. Dosyć skromna, ale co będę narzekać? No, można już usmażyć. Szkoda. Dobra, co tu można wrzucić?
Wróćmy tutaj tą sawannę, bo mówię szczerze, się bardzo ciekawie, co to jest, a akurat nam to powinno wystarczyć. Więc to tam, to tam mamy. E, wood wool. O, dobra, niech będzie ten, nie ma co. Odkryliśmy wood wool. Czyli teraz, jeżeli zabiorę do odpowiednią ilość trawy i zrobię kilka lin oraz mam drzewo, to powinienem stworzyć sobie mur. Mur z drzewa i trawy, czyli tak to można wytłumaczyć. I ogólnie powiem tak, co sądzicie o nowym update'cie, to jak chcecie, możecie napisać w komentarzach. Ogólnie mi on się bardzo podoba. No, dali do gry broń, która jest na dystans, to nie ma, nie ma bata, super. Dali również mury, na które bardzo czekałem. Tak samo dzięki temu, jak ktoś kiedyś grał. Gra się nazywa Stronghold, Stronghold, tą najbardziej podstawową wersję, jedynkę, to podobnie to będzie wyglądać na zamek, czyli mury, w środku osada, a i to byłby taki koniec. Kiedyś ogólnie, nie mam ogólnie tej wersji gry, ale podobną, ale widziałem zdjęcie i tak wywnioskowuję. Dobra. Stwórzmy dwie liny. Tylko pytanie tak, ile tego muru my uzyskamy? O, mamy, możemy zrobić zbrojkę. E, tak, gdzie mamy to? No, a gdzie ja ten mur odkrywałem i powiedzcie, chyba trzeba podejść do maszyny. Wszystko przy maszynie, pewnie. O, co tu mamy? A, co to artefaktowo podobne rzeczy. A, chyba jeszcze deski będę potrzebować. Tak, dwie deski, no to nie jest takie, takie tanie. Czyli jeżeli ja to będę budować, to będę musiał naprawdę... O, fajnie, osiem dostajemy, to ja się bardzo z tego cieszę. I tada, mamy nasz murek. I do czego murek służy? Jak już się można domyślić, służy do obrony. I jego się postawia, to ja zaraz zobaczę, bo ja tutaj osobiście będę chciał mieć bramę i zobaczmy. Nie, nie tak, nie ten przycisk, nie ta gra. To jak super, fajnie, super to wygląda. E, taki malutki murek możemy sobie postawić i ogólnie mówiąc, to wygląda super. Co o tym sądzicie naprawdę? E, tak, mamy tutaj kawałek... E, to mogę atakować, czyli znaczy, że jeżeli ja to mogę atakować, to też również potwory, czyli to trochę fajnie wygląda, super. Tylko też tak jak jeżeli nam takie coś dali do obrony, to również pewnie... O, mapa się zmieniła, ciekawe. Bardziej przejrzyście wygląda. Wcześniej takie wielkie były y, rzeczy, takie wielkie potwory były, tak to mogę nazwać, teraz takie wszystkie malutkie. Dobra, co my tu mamy jeszcze dalej? Y, ja postanowiłem, że w tym odcinku będę po prostu bardziej się zajmować takimi rzeczami. Yy, więc idziemy sobie trochę drzewa pozbierać, albo kopiemy najpierw, gdzie mamy naszą łopatę. To jest łopata. Yy, I tak, na ile ja to kratek chcę tej... Po prostu chcę już to skończyć, tę moją działeczkę tą. Więc jeżeli ja tam dam chyba na trzy, czyli to będzie... Co, nie mogę kopać już? O, utrudnili troszkę. Oto problem. Problem, problem. Co, pewnie potrzebuję to coś, tak? Oj, no, no niestety. To jest, to jest takie coś, że mi teraz utrudniają. Dobra. Yy, ja na razie się potem tym zajmę. Trochę utrudnieni, tylko powiem tak. Po co teraz służy łopata, mi powiedzcie? Dobra, zetniemy jedno drzewko, albo kilka drzewek trzeba ściąć, bo mamy już bardzo mało tego drzewa. A nasza faremka już trochę rośnie. Będzie, będą tu cztery działki. Ogólnie y, podobnie jak chciałem w pierwszym sezonie, ale teraz mamy mury, więc będzie całkowicie inaczej. Tylko też, gdzie jest mur jeszcze z trawy, bo ja przyznam, że oglądałem trailer, czyli zwiastun do tego. A coś nie widzę jeszcze tego, jak to się nazywało. Nie widzę jeszcze muru z trawy, bo widzę na razie tak, z tych... O, ojć, ojć, ojć. Dobra, odpalimy tym, nie ma co. Nie ma gitu. I mam mandragorę naszą. Mamy linę, mamy ugotowanego stejka i możemy to... Dlaczego tego nie mogę? A, bo to dobra, że wiem, dlaczego nie mogłem tego ugotować, bo to jest ugotowane. I co powiem, mam mało jedzenia, ale ugotujemy to. Popcorn, jej. I marchewkę. Dobra, i dalej potem się teraz udamy na jedzenie, trochę aby jedzenia zebrać. I zobaczmy tak, co dalej ja tu mogę stworzyć. Ym, namiot, y, czyli który pewnie pozwala mi spać w sobie, a ewentualnie to słyszałem, że można zmienić w nim postacie. To się może przydać potem. Tutaj fishing trap. Dobra, z narzędzi tak. Narzędzie to możemy stworzyć te lazurytowe rzeczy oraz możemy stworzyć pitchfork. Fork, fork. Pewnie chodzi o takie, o łom, czy jakoś, nie, coś w tym stylu, że to pozwala rozwalać ziemię. Dobra, to jest super. Młotek, yy, dobra. Dalej. Yy, miner hat, kapelusz górniczy. Też ciekawa rzecz, coś się przyda stworzyć, czemu nie?
Już sprawdzałem. Tutaj coś nowego. O, dobra, to też by się przydało zrobić, tylko mi brakuje złota. Czyli zaraz się może wybierzemy pomału. O, albo to też, czemu nie. Wszystko by się przydało zrobić, to jest takie pokró-, pokrótce. Tu mamy teraz sporo rzeczy, o, tu możemy stworzyć hełm, o, Fire Dart. O, to wymaga piórko, dwa papirusu i trochę podpalam, to też nie takie złe. Hełmik, pułapka na z zębami. O, bumerang, to, to, to jest dosyć ciekawe, czemu tego nie stworzyć, a nie jest takie strasznie drogie, tylko nie mam pajęczyny, zgadłem. To nie ten świat. Dobra, możemy stworzyć sobie zbrojkę, ale zbrojka mi się też tak bardzo nie przyda. Sleep dart, fire dart. Dobra, dalej. Skrzynka. Yy, I tak, mamy pick house. O, a tutaj też jakieś nowe rzeczy. O, dobra, to jest y, kamienny mur. E. A to co to jest? Wood flooring. Czemu nie? To można stworzyć, czemu nie? Wymaga tylko jedną deskę. No ja taki jestem. Y, to trzeba jeszcze odkryć. Nie. Dobra, ja to mam pomysł. Zapomniałem, że to trzeba jeszcze odkryć. Dobra. Więc co teraz robimy? Udamy się po trochę po jedzenie. Ogólnie po surowce, bo przyznam, że mam bardzo mało surowców i to naprawdę mało. To fajnie tu teraz tę mapkę zrobili. Yy, trzeba ściąć drzewo. Niby się przydało trochę zasiać tych drzewek, a bizonów mamy sporo. Albo czemu nie, zasiejemy trochę może drzewek, ale trochę na innej działce. Tu mam nasz murek kochany. Taki kamienny, nie kamienny, tylko drewniano. Drewniano, no jak to nazwać, drewniano, y, y, to palisadkę taką mamy. Dobra, mamy tutaj dużo trawy, właśnie o trawę mi chodziło przede wszystkim, jeszcze o jedzenie. Tylko królikami ja się nie daję. Dobra, i tak, tu mamy, mapka teraz jest tysiąc razy wyraźniejsza i możemy po prostu wszystko się z niej dowiedzieć. I mamy tutaj, yy, bo te jagódki, bo z jedzeniem już u nas niestety bardzo cienko. Się przydało zrobić garnek, a jak zrobić garnek, to wam potem może pokażę, ewentualnie zajmijmy się, co wymaga to. To wymaga patyk, a pytanie tak, czy mi się przypadkiem nie skasowały surowce, bo yy, dużo rzeczy straciłem, jak pamiętacie, miałem jeszcze chyba więcej jedzenia.
Dobra, mamy patyki. E, dobra, co będę... Co będę marudzić. Mamy znowu tutaj dużo patyków, dużo surowców. Przeżyliśmy dwanaście dni, mamy kolejną włócznię. Możemy stworzyć również... Heło. A, to tutaj to jest chyba to, dobra, a nie. Dobra, tego nie zauważyłem. To jest chyba kolejna jakaś rzecz, którą dodali. No tu mamy łopatkę, tu mamy te pitchfork, tu sobie stworzymy siekierkę. Trzeba więcej drzew ścinać, bo ja już biedny w drzewa jest, w drzewo ogólnie w surowce jestem biedny. Ja sobie będę musiał też skrzynkę porobić. To z przyszłości. Yy, tak, tutaj. Dobra, dużo jeszcze nam dnia zostało. Teraz szukamy znowu surowców. Sami zobaczcie, ile tu jest tej trawy. Teraz ja się udam w tym kierunku. Tam wcześniej robiłem dróżkę taką, którą e, robiłem po to, aby po prostu wiedzieć, jak e, wrócić z innej wyspy do domku. Dobra, idziesz przed siebie, teraz tutaj. No powiem tak, brawo dla autorów, jeżeli chodzi o mapkę, po prostu to jest teraz genialne, po prostu wszystko można się dowiedzieć, gdzie jest, a nie, że musiałem się męczyć. Tak, ogólnie dużo ludzi. Dobra, znowu mamy borówki, znowu. E, tak, teraz tam po borówki. Wiem, że trochę to wygląda jak pierwszy odcinek, bo dosłownie ja tak to zbieram surowce, jakby to był pierwszy odcinek. Ale to nie jest pierwszy odcinek, zapewniam wam, to jest czwarty odcinek. Pierwszy odcinek z nową aktualizacją. Dobra, wystarczy nam tych boróweczek. Sześć borówek to nie wiem, czy to przejdzie. Dobra, nasionka jeszcze. Zasiejemy te nasionka w naszej bazie. Mamy świetliki. Również tutaj też mamy świetliki. Dobra, zasiejemy, bo mamy tutaj... O, urosło nam coś, no to się bardzo cieszę. E, I zobaczmy tak, co ja tu mogę jeszcze stworzyć? Co to jest? Hay wall. A, to jest też, to jest mur, ale z tego, co ja właśnie chciałem, czyli z trawy i kami-, i tych y, patyków. Kogo mamy mniej? Dobra, no fajne, fajne. Nie ma co. Zrobimy sobie takie. A co, a w ogóle możemy to zniszczyć, jak to wygląda? Ty, ciekawe. Ten jest dużo słabszy, jak widać. Yy, to trochę problemik. Stwórzmy sobie jeszcze może skrzynkę, dwie deseczki.
I bo skrzynka mi się bardzo przyda, skrzynkę możemy postawić w tym miejscu. I włóżmy tutaj te wszystkie niepotrzebne rzeczy. Dobra. Yy, linę do podpalenia, trawkę sobie tutaj włożymy, zęby, yy, pork, nie pork chop, tylko co to jest, cooked monster, coś tam. Flint mi się przyda, patyki też, trawa oraz to nie, to też się nie przyda, to też się nie przyda. Znaczy nie wiem, po co teraz jest łopata. Ale zostawimy to sobie już resztę. Gdzieś jeszcze, o, tam jest sporo. O, to są pająki, o to będzie trzeba jakieś zlikwidować. Teraz przynajmniej ja widzę. Gdzie są pająki, a gdzie nie. Mamy tylko jedną, jedno stoisko pającze na tej wyspie. Ale dobra, za daleko jest niestety. Będziemy, można, będziemy mogli teraz usmażyć nasze przysmaki. E, lina. Tyk. I gotujemy, e, gotujemy nasze wspaniałe wyroby, które przed chwilą zbieraliśmy. I brawo, przeżyliśmy już dwunasty dzień. Tu mamy, weźmy sobie bakłażan oraz e, bakłażan oraz marchewkę. Dobrze mówię? Nie, to nie jest, to jest kukurydza. Zawsze mylę. Dobra, zjem popcorn, który nic nam nie daje, prawież. Marchewka nam daje troszkę więcej. Dobra, jesteśmy nasyceni, pięknie, pięknie. Przeżyją najsilniejsi, tylko najsilniejsi, dobra. W tym czasie zobaczmy, co jeszcze tu mamy. I tak, nie chcę, nie będę raczej robić tego z e, tego muru z e, właśnie tego muru, bo niestety on dosyć jest słaby. Raczej jak myślę, nie będzie się opłacać. Tutaj będziemy raczej robić z drzewa, to jeszcze... Gdzie jest jeszcze kamienny, bo jeszcze kamienny. Dobra, jeszcze zobaczmy kamienny. O. A dobra, już pewnie wiem, o co chodzi. Wooden flooring to jest po, po, po prostu takie coś jak tutaj mamy, tylko z drzewa. To jest też super, ja to wykorzystam. Chest, bee box, wood wall, pig house, birdcage, stone wall. To ciekawe jest ogólnie, bo to by wymagało sześć kamienia, ale by musiał znaleźć kamieniołom, a po drugie... E, to jest taki zły pomysł. To sobie może kiedy potem znajdziemy, bo powiem tak, jeżeli chodzi o drzewo, to mnie może zaatakować end. Jeżeli chodzi o trawę, jest zbyt słaba, a jeśli chodzi o kamień, jest, nie, nie ma boga kamieni, więc raczej się nikt nie obrazi na mnie. Dobra, zasiejemy jeszcze sobie szybko, nie mandragora, tylko nasionka. Dobra, tutaj.
Fajne by było to, gdyby jeszcze na tym murze jakieś latarki dałoby się dawać. Niestety yy, jedynym stałym źródłem światła jest y, ogień w tej grze. W sumie troszkę utrudnia robotę. Ale zobaczmy, czy jakieś nowe czapki dali. Tutaj dali czapka tylko z pajęczyn. Ło, a to jest dosyć ciekawe. Czapka z samych prawie zębów i pajęczyny. Czy wszystkie czapki wymagają pajęczyny i powiedzcie? Becker hat. Ło, są jakieś złama, złe maski niektóre. Amulet. Meat. O, to wymaga, to musi być Wilson obowiązkowo. Bo z tą brodę możemy zdobyć tylko dzięki Wilsonowi. Pan Fluid. Fluid. No też ciekawe, dziesięć papirusów, czyli trzydzieści trzciny, aż to, to sporo. Tada, i mamy kolejny piękny dzień. I w tym dniu yy, mam pomysł taki. Najpierw sobie zrobimy pochodnie i wam pokażę, jak zrobić węgiel drzewny. Żeby to wykonać, po prostu trzeba najechać y, pochodnią na drzewo i je podpalić. Właściwością y, tej postaci, czyli Willow, jest to, że jest odporna na, na ogień, czyli ja sobie mogę tutaj łazić i... Ło, a tam co się stało? Powiedzcie mi. Dobra, nie chcę już tej pochodni. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. To, to już jest straszne, dobra. Podpalimy ten y, niemiły, niemiły spawner. A jak to zrobić, to po prostu trzeba podpalić drzewo po, w pobliżu tego... Dlaczego powiedziałem spawner? Ja, ja nie wiem, dlaczego powiedziałem spawner. Przepraszam, przepraszam, to nie chodzi mi o spawner, tylko chodzi mi o... Y, chodzi mi o y, tą kokon. Dobra, tutaj mamy pająki. Chodźcie, durne pająki. No, giń wojowniku, giń. Ha, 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 ha. No i zabiliśmy pająki. Yy, przy okazji zyskamy węgiel drzewny. Nasze siekierki. Ja mam dwie siekiery. Dobra. I tak, i to proszę bardzo, zdobyliśmy charcoal, czyli węgiel drzewny. Yy, I tak zdobyć węgiel są dwa sposoby. Yy, albo go znaleźć, albo zrobić w taki oto sposób. I co przyznam, ten pajęczy bio, ten pajęczy teren można wykorzystać do ochrony naszego zamku, bo działa w, spo, w sposób spowalniający. To już można było zauważyć dosyć, dosyć znacznie.
To ja się też z tego bardzo cieszę, że tutaj zetniemy znowu drzewo, bo to mnie martwi, jest jeden procent szansy, że się zrespi, y, drzewiec z jakiegoś drzewa dowolnego, ale niestety to wymaga, musimy ściąć te drzewa. Ja się cieszę, że nie ma Boga kamieni. Dobra, mamy pajęczynę, czyli jeden z kolejnych podstawowych składników, ale też mam do was pytanie, czy zauważyliście to, że chyba nasiona się szybciej psują niż, y, inne, niż kiedyś. Kiedyś to się, się wolno psuło, a teraz tak strasznie szybko. Albo też, jeżeli tutaj jest tyle pająków, to jak my tu przejdziemy? Albo bizony, o właśnie, bizony nasze kochane są tak daleko od nas, mamy naszego indyczka. Dlaczego mówię indyka? Raz mówię indyk, raz bażant, a to jest coś na pograniczu. Dobra, dalej gramy, gramy i żyjemy. Mamy drogę, mamy nasionko, mamy kruka, który nam je zjadł. A nie, nie zjadł. Dobra, wykorzystamy je, aby kolejne życie zasiać na naszej farmie. No, mamy tutaj murek, no nie, on jest trochę słabszy. Ja wolę ogólnie, będę chyba kamienny robić, ale to w przyszłości. Teraz tak, co my tu możemy zrobić? B-box, nie, papirus, nie. A, zasiać nasionka, dobra, tutaj, tutaj i jest git. Nasza skrzynka. Tak, w skrzynce mamy najbardziej niepotrzebne rzeczy. O, i mówiąc szczerze, mam pomysł taki. Mamy y, trawę, a myślę, że trawę można zasiać spokojnie w tym miejscu. Ja chcę takiej zasiewać, tylko w, po ludzku. Pyk, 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 pyk. I jest git. Mamy więc trawę obok domu. Wezmę łopatę i sobie znowu to się powykopuję i wiem, bo już jest tylko chyba łopata w tej grze. Urozmaicają, urozmaicają, jestem za tym. Ciekawe. Jeżeli przypuśćmy, ta gra teraz jest w wersji beta, to oficjalna wersja tej gry według mnie będzie dziesięć razy trudniejsza jak obecna. E, bo nawet jak malutki szczegół, jak zmieniają to, że zamiast wydobywać trawę y, łopatą, trzeba stworzyć nowe narzędzie, a łopata służy już tylko, mówiąc szczerze, pewnie do jednej rzeczy, do kopania takich rzeczy jak trawa, groby i y, dziury naszych króliczków. Mamy tutaj, dobra. Też to sobie wydobędziemy, bo ja będę też to robić farmę. A tą farmę raczej nie będę robić takiej ogromnej tej trawy. No chyba, że zrobię. Teraz zobacz, ile jest tych roślin. E, dobra, wracamy do domku szybko, do domku, do domku, do domku, biegnij ile sił w nogach.
I trzeba skraftować linę, ale dobra, już poświęcimy jedną trawę, nie ma co. E, I tak, ile my tu będziemy mieli? Dobra, m-, mam pomysł taki, że może dwa pasy tej trawy zrobię, a resztę to, y, damy coś innego. Dobra. No idziesz, idziesz, idziesz. Pyk, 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 pyk i jest git. Akurat tyle, co miałem. I tak, tu mam kolejne borówki na naszym krzaczku obok urosły, ale nie chciałem go ścinać niestety, ale to jest pech mój. Niepotrzebnie mam znowu siekierę. Dobra, użyjemy... Nie, nie siekierę, tylko łopatę. Co ja tu mówię? Dobra, usmażymy yy, kolejne borówki. Je będziemy musieli od razu zjeść. Mamy kolejny składnik do naszego... No, wszystkie musieliśmy wszamać. Przygotujmy te nasionka, nie ma co, bo dają mi troszkę, troszkę zawsze dają. I tak, mandragorę mamy, która nie wiem, czy gotować, czy nie, ale mamy też węgiel. To mnie bardzo cieszy, bo węgiel nam się przyda do następnego urządzenia, które, mówiąc szczerze, będzie chyba teraz pierwszym, które stworzę. A zaraz wam zaprezentuję. Też możemy stworzyć fishing rod. Co wymaga fishing rod? A nie, bo fishing rod to nie jest tak fajnie, że łowi sobie w oceanie, tylko trzeba w bajorkach. Dobra, więc ja już zakończę ten odcinek, bo myślę, że on trochę będzie już trwać. Nawet nie wiem, czego nie podzielę na jakieś dwie części, czyli docinki tam były pięć sześć minut. Więc to już byłby koniec tego odcinka. Z tej strony był M R M i Willow. Do zobaczenia w następnym i pa pa.